Witam, <clears throat> witam was, widzowie. Mam do was pytanie, czy chce się ktoś wymienić za moje pety? Mam ich bardzo dużo. No mam moich, które nie są na trade, no to tak. Kid Goat nie jest. Znaczy macie zaznaczone. Shih Tzu. No jest, jak ktoś zaproponuje coś fajnego. Zombie Chick nie jest na trade. Ocelot nie jest. Kiwi też nie jest, chyba że będzie bardzo dobra oferta. Hipopotam też nie jest, ale musi być jakaś bardzo dobra oferta za niego. Jak już, no wiecie, chcecie bardzo. <clears throat> Tutaj mamy krówki, których zrobię mega neona. Czał czała mam. Mam tego, które też nie są na trade, ale musi być jakaś dobra oferta za niego. Mam pety za Robuxy, więc od niego bardzo dużo wymagam. Majkuny też nie są na wymianę, nieważne za co. On też nie jest. <clears throat> A reszta jest. Oprócz Lunar Moon Bear, chyba że będzie coś bardzo fajnego. No i oprócz niego, nie? Więc zastanówcie się, czy chcecie. Oczywiście jeszcze mam do wymiany różne wdzianka. Mam limuzynę do wymiany, mam takie rzeczy. Więc wysyłajcie niki. Yy, Boże, znaczy propozycje do przyjęcia do naj. No i mam tutaj gdzieś się świetli nazwę.